Każdego dnia dowiadywałem się czegoś więcej o planecie, o okolicznościach, w jakich ją opuścił i o samej podróży. Były to pojedyncze słowa rzucane w rozmowie mimochodem. Tak oto trzeciego dnia usłyszałem o pladze baobabów. I tym razem stało się to za sprawą baranka. Niespodziewanie, jakby w przypływie nagłej wątpliwości, mały książę spytał: prawda, że baranki jedzą krzewy? Owszem, jedzą. Ach, to dobrze! Nie zrozumiałem od razu, dlaczego fakt, iż baranki jedzą krzewy, ma tak istotne znaczenie. Lecz mały książę spytał: wobec tego jedzą też baobaby. Zwróciłem mu uwagę, iż baobaby nie są krzewami, lecz drzewami wielkimi jak katedry i nawet gdyby sprowadził w tym celu całe stado słoni, nie poradziłoby ono sobie z jednym jedynym baobabem. Myśl o stadzie słoni rozśmieszyła małego księcia. Trzeba by było ustawić je jedne na drugich. Po chwili jednak dodał z namysłem: ale każdy baobab, nim urośnie, jest na początku mały. Owszem, ale dlaczego baranki miałyby zjadać małe baobaby? No jak to? Żachnął się mały książę, jakby chodziło o coś całkiem oczywistego. A ja musiałem z całej siły wytężyć umysł, by samemu znaleźć odpowiedź. Oto ona. Planetę małego księcia, podobnie jak i inne planety, porastały pożyteczne rośliny oraz chwasty. Pożyteczne rośliny rozsiewały pożyteczne nasiona, chwasty zaś nasiona chwastów. Nasion jednak, jak wiadomo, nie widać. Drzemią sobie one skryte w ziemi do czasu, gdy któremuś z nich przyjdzie chęć, by się zbudzić. Przeciąga się ono wówczas, wypuszcza nieśmiało ku słońcu cudną, niegroźną łodyżkę. Jeśli to łodyżka rzodkiewki lub krzeworóży, można ją zostawić, niech rośnie. Jeśli to jednak pęd chwastu, należy go czym prędzej wyrwać, gdy tylko się go rozpozna. Mały książę miał na swej planecie najstraszliwsze ze wszystkich ziarna baobabów. Była ona nimi wprost naszpikowana. Taki baobab, gdy zabierze się za niego zbyt późno, jest nie do opanowania. Zarasta całą planetę, przewierca ją korzeniami. A jeśli planeta jest mała, a baobabów wiele, w końcu ją rozsadzają. To kwestia dyscypliny, zwierzył mi się później mały książę. Zaraz po porannej toalecie należy zrobić staranną toaletę planety. Trzeba regularnie wyrywać baobaby, gdy tylko się je rozpozna pośród krzewów róż, do których są z początku podobne. To bardzo nudne, ale łatwe zajęcie.
I zachęcił mnie któregoś dnia, bym naszkicował na ten temat jakiś piękny rysunek, tak, by zrozumiały to także dzieci z moich stron. Może się to kiedyś przydać, rzekł, gdyby wybrały się w podróż. Nic się nie stanie, gdy raz na jakiś czas odłoży się jakąś pracę na później. W przypadku baobabów to jednak katastrofa. Znałem pewną planetę, którą zamieszkiwał leń. Zaniedbał 3 krzewy. I kierując się wskazówkami małego księcia, narysowałem tę planetę. Nie przepadam za prawieniem morałów, lecz o tym, jak niebezpieczne są baobaby, wie tak niewiele osób, zaś pułapki czyhające na kogoś, kto nieopatrznie wyląduje na asteroidzie, tak wielkie, iż wyjątkowo postanowiłem postąpić wbrew swym zasadom. Więc mówię, dzieci, uważajcie na baobaby. Napracowałem się niemało nad tym rysunkiem. Chciałem jednak ostrzec mych przyjaciół przed grożącym im od dawna, jak i mnie, niebezpieczeństwie, o którym nie mieli pojęcia. Przestroga ta warta była wysiłku. Zastanawiacie się na pewno, dlaczego nie ma w tej książce innych równie porywających rysunków? Odpowiedź jest prosta. Próbowałem, ale mi nie wyszło. W przypadku baobabów uskrzydlało mnie poczucie misji.